Cześć, witajcie ziomeczki, z tej strony Firecox, czyli kycu PlayGames, a dzisiaj ze mną jest?
Dawid 227 Elo.
No i dzisiaj sobie...
Ty masz zawsze takie dziwny odgłos, jak zaczynasz, nie, takie bzzz, tak głośno, głośno mówisz.
No stary, bo to jest nagrywanie, stary.
No, to dlatego tak się mi wydarłeś ucho, że mi... Ja miałem słuchawki na pół.
Stary, dobra, chodź na cztery, na cztery tu.
Jestem.
Brawo. Ciekawe, kto będzie Slenderem.
Ja lubię. Ja chcę być, ja Tak.
A wiesz, jak się w to gra, nie?
Trzeba znaleźć wszystkie 10 kartek na mapie. Nie?
Patrz, gdzie jestem, stary, pajki parkour, patrz.
O, ja to też umiem, mój brat to właśnie mi dzisiaj pokazał.
Ha.
Ja to umiem, pa jaki jesteś prokoks, patrz, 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 proszę państwa.
Jop. <laughs>
I tam chcę sosk.
Stary.
Łada, bada!
Ej, chodź za mną, Dawid. Chodź na chwilę. Patrz, patrz, co się stało teraz, patrz. Chodź na chwilę, patrz, coś ci pokażę, patrz. Patrz tu. I patrz tu na dół.
Ja wiem. O, patrz.
<laughs> O, teraz kto będzie Slendermanem?
A ja na sprint.
Proszę ja.
Ja, proszę, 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 błagam, błagam, błagam.
Ja, murzyny. Nie.
Nie!
Jakaś misia, Jezu. Dawid!
O, cześć, cześć, cześć.
Nie uciekaj. O, dobra, chodź za mną. Nie uciekaj.
Ja wiem, gdzie są kartki też.
Na jakichś domach podobno. Ale ja nie zbieram kartek.
Ja po prostu unikam Slendermana. Ej, na szybcie chuć.
No ja też.
Na szybcie to będziemy się zawsze znajdywać.
Dobra.
Dobra, mi się zaraz latarka naładuje.
No za 5, 4, 3, 2.
6. 3. 1. I chroń mnie.
O.
O dobra, chodźmy tam. Ale poczekaj, bo...
Co? O matko, ale dźwięki.
O.
<laughs> To jest drugi odcinek już, nie?
Masakra!
U mnie.
A ja się boję. A ja się ciką. Ja już sram w gacie.
<laughs> A mi się sikaj.
<laughs> Nie, ja się boję. A! Chyba słyszałem kogoś. Nie.
O matko.
Coś jest za nami.
Kto? Nie. O, dobra.
Latarka.
Latarkę włączyłem.
Dobra, mnie też.
O, już się skończyła.
A, wszystko dobrze. Wszystko dobrze.
O matko!
O!
Uważaj, stary! Uciekaj.
Ale gdzie jesteś? Nie na shifcie, za nami już nie ma.
Chodź.
A!
Aaaa! Ja się boję!
Poczekaj! Stój w miejscu, stój w miejscu! Stój! Stoisz?
Ja się boję, się boję.
Stoisz?
Tak.
Poczekaj!
O, tu jest jakiś gostek. Latarka łączona. Tak tam.
Gdzie jesteś?
A, Slender! A, uciekam!
<laughs> Nie umieraj! Jak umrzesz, to patrz do mnie, u mnie z góry, okej? Okej?
Dobra, ja uciekłam.
Stary! Gdzie? Dobra, szukamy się teraz.
Nie, ja się boję, ja nie patrzę. Włączam cały głos na chwilę. Albo cały głos z Minecrafta.
Okej, ja cię szukam już. Kurde.
Ja wyłączyłam przez jest Slenderman.
Widzę cię, stary, ty jesteś na dole?
Tak.
Patrz!
A gdzie ja się boję?
Tu, Dawid, u góry, patrz do góry, patrz do góry.
O, cześć.
<laughs> No, nice. Chodź do mnie. <laughs> Nice.
Najważniejszy cel, wiesz?
No, najważniejszy cel, to żebyśmy się trzymali.
O, dobra, przy tej pochodni.
O, właśnie.
Dobra, latarka.
Heheszki.
Dobra, nikogo nie ma.
No właśnie, chodź.
Ej, na shifcie, na shifcie.
Aha, no tak.
Zgubimy, tak się nie zgubimy. Ja tak zawsze z kuzynką robię.
No.
Się boję, synek.
O matko, ale drzewo mnie przestraszyło.
No poczekaj. Ej, bo
Parkour!
nie, nie rób tego parkouru. Nie, zostań tu. A, ja się boję, ja się boję.
No dobra. O matko, ja uciekam, chodź za mną.
Dobra, włączałem latarkę, chodź za mną, chodź za mną.
Dobra, idę cały czas.
Pochodni, do pochodni. A! Cześć, pochodnia. Cześć. Nie wiem. I tu powinna być.
O, pochodnia jest.
Oj. I do tej, i tutaj się trzymajmy.
Nice, matko.
Się trzymajmy. Kurwa. Słyszałeś coś?
No tak, tak słyszałem. Matko. O nie, nie, nie.
Czemu ja... A, Slender!
Nie!
Dobra, ja uciekam.
Ła! Nie! Uciekaj!
Ej, my zostaliśmy.
No.
Ej, wydałeś?
No tak.
A! Slender!
Uciekaj, stary. Widzę cię.
A!
Dobra, to widzimy się na kolejnej areneczce, co?
Dobra. Ja bym się bał.
Dobra.
No.
Dobra, to możemy chodź, to chodź.
Wiesz, jak ja srałem, kurna, sikuć mi się.
Dobra, stary, chodź na 11 Big Beach.
A się Slendermana boję.
Proszę, ja chcę być Slendermanem. Bo chcę cię załatwić.
Nie, gdzie? No nie.
Ha!
Na, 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 na. Na odcinku muszę być Slendermanem.
Tak.
No muszę, bo na pierwszym odcinku nie byłem. O, jaki fajny parkour, Dawid! Nie no, nigdzie nie ma.
No.
Patrz, gdzie ja jestem, Dawidku.
Gdzie pan? Gdzie pan?
Patrz, jaki fajny parkour, Dawid.
Parkour, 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 parkour.
Patrz, gdybyśmy byli taki hop, siup, bitches, czekaj.
Parkour, parkour. Patrz, patrz.
O, tu stary, patrz, tu. Tylko gdyby się tam skoczyć by dało.
By się dało. Kurwa.
Jep! O, ciekawe kto będzie, proszę, ja zasługuję.
Jaj.
Dawid nie, bo Dawid jest brzydki, ja.
<laughs> Nie.
Nie!
Nie, no jaja jakieś, nie uciekaj, skacz. O,
Dobra, chodź za mną.
jakie gówno. Jak się naładuje latarka, to włączamy, okej? Cały czas.
No okej.
Ja bala, 17 i 16.
Stary.
6,
O, he. Dobra, ile masz sekund do latarki?
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Na szybcie. Szybko, włączaj!
Weź sobie.
Tam, tam, tam przez most! Chyba!
Zamknij drzwi.
Chodź za mną.
Dobra, dobra, gdzie... O, już mi ja włączyłem latarkę, więc jest git.
Chodź za mną.
<gasps> Slenderman tam jest za nami, stary. Tam jest za nami, słyszałem, widziałem go.
Dobra, cicho, chodź tu.
No stary.
Cicho, chodź za mną. Na szybcie.
No, no, za tobą, no idź, ja jestem za tobą cały czas. Nie bój żaby.
Dobrze, 6, 5, 4, 3, 7. Latarka i szybko teraz, szybko teraz, 6, 1.
O, ja mam tutaj pochodnie.
Ludzi jest.
Uważaj! Slenderman! Slenderman! Wokół chodźmy. Przestraszymy go Illuminati. Ja uciekam, chodź.
Latarka.
Ej, nie ma go, bo mam latarkę włączoną. O, tam jest domek, tam na pewno jest kartka. Ale ja biorę kartkę, okej.
Ale przeczytaj. Ej, zostań. Zgubiłem cię teraz. O, widzę cię.
Ale ja biorę kartkę, okej.
Dobra.
Ale ja.
Ale przeczytasz na głos? Nie da się czytać.
No pewnie.
Chyba.
Da się.
Nie wiem. Da?
Patrz, tu jest dom, no. Co? Nie ma kartki, powinna być.
O, zebrana kartka mam.
Ej, no.
Jedną.
Nie masz kartki.
O, dwa mam.
Nie masz kartki.
Mam dwie. Pisze mi zebrane kartki.
Nie ma, nie zabrałeś.
Ja wszedłem na koniec mapy. Powiedziałem bezpiecznie.
Nie, bo gdybyś pisał, to byś pisał na czacie, że Dawid zebrał kartkę.
No nie piszę tak. O, słyszałem go, stary.
Ale piszę tak. O, za mną.
Widzę go.
Za mną!
Na razie.
Ej! Ty luju!
<laughs> Zabił cię? Gdzie jesteś? Uciekasz? Patrz, jak gram z góry.
Lachta. I co, ja muszę kończyć.
Co?
Muszę kończyć, więc...
Poczekaj, po tej arence.
No, ale mi się nie chce już grać na Slendermanie. Skywars to lubiłem, ale gówno Slenderman nie. To jest... Nie, ja tak mówię. Ja tak mówię.
O.
Nie, poczekaj. Zrób cięcie, bo ja idę jeść, więc ty się tam gadaj z widzami, ja zaraz...
No dobra, dobra, dobra.
ZW.
Dobra, ziomeczki, widzicie to? Ja będę się tu chował. O, matko, normalnie mega. Okej. O, już ja, tylko ja zostałem. O matko. Tak. Nie. Nie, Slender, proszę. Nie rób tego. Nie, no. <laughs> Dobra. Okej. <laughs> Dobra, to było już na tyle. No, dwie areny wystarczyły. Dobra, więc jeśli filmik się spodobał, to łapkę w górę. Fapkę, więc dobra, więc jeśli film ci się spodobał, to łapkę w górę. Suba też możesz zostawić, więc na razie, pa!